Witam w poradniku do gry Enshrouded. W tym odcinku powiem Wam, gdzie znaleźć tojad oraz goryczkę. Goryczka jest potrzebna nam na wcześniejszym etapie, aczkolwiek jeżeli już będziecie mieć odkrytą iglicę, to bez problemu z tej iglicy goryczkę zdobędziecie. Już Wam powiem gdzie. Po pierwsze, zawsze sobie rozwalajcie te. Tutaj często, o zobaczcie, sztabki srebra. Dwie zdobyłem. Jest gdzieś dziesięć procent szans na sztabkę srebra. Zawsze rozwalajcie sobie te dwie beczułki. Sztabki srebra się przydają. Tutaj lecicie na Rotstep z pradawnej iglicy w górach. Lecicie na Rotstep. Możecie sobie po prostu to Rotstep zas-, zaznaczyć. I lecicie raczej w górne partie tego Rotstep. Musicie, tam jest taki magazyn i tam jest taka matrona. Musicie tutaj uważać, bo przeciwników jest tutaj kilku. Aczkolwiek, jak widzieliście, zerwałem właśnie goryczkę. I tutaj macie kolejną goryczkę. A tutaj macie tojad. I takie to jest proste. Wystarczy, że tutaj polecicie na Rotstep i zarówno tojad, jak i goryczka będzie wasza. Teraz, jeżeli powalczycie sobie z tym tyranem grabieżców, noż ty chamie, to z tyrana grabieżców może wam wypaść utwardzana skóra. Zobaczcie, osiem utwardzanej skóry. No po prostu ideolo. To taki bonusik. Także lądujecie tutaj. Z tej strony tutaj rośnie wam tojad. Tylko uważajcie, bo jeżeli będziecie machać mieczem, to zetniecie te roślinki zamiast je zebrać. No i tam macie tojad, tutaj macie dwie goryczki, plus tutaj macie też jedną goryczkę. No i to jest wystarczająca ilość, żeby wiadomo zrobić sobie już resztę w rozsadniku. Wracacie do bazy, wrzucacie obie roślinki do rozsadnika i macie wszystko, no macie dowolną ilość. Wiadomo, że to troszkę tam czasu potrwa, ale nie musicie już tych roślinek nigdzie więcej szukać. No i to właściwie co? No właściwie tyle w tym odcinku jeszcze, bo żeby nie był taki króciutki odcinek, pokażę wam jedną ciekawostkę. Mianowicie tojad rośnie też w miejscach wysokogórskich, bo tutaj jest taki jakby z chowu jakiegoś. Jak tutaj zrobicie to ognisko, które wam polecam zrobić, bo jest genialne miejsce na to, dolecicie stąd wszędzie, to tutaj też będzie wam rósł tojad. Tutaj też znajdziecie tojad, a oprócz tego, zobaczmy sobie tutaj za tym wzgórzem, O, i co tutaj mamy? Tojad. Więc jak będziecie mieć to ognisko, to tutaj macie dodatkowe źródło tojadu. Chociaż myślę, że zanim tutaj dojdziecie, jeżeli jesteście dopiero przy iglicy, no to ten, tą goryczkę i tojad już będziecie mieć na tyle tam rozsadzoną, że was te tutaj nie będą interesować. No i to właściwie tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do usłyszonka w kolejnym poradniku. Hejo!